Cześć, to Magdalena Buczkowska z Porachunków Osobistych. Witam Cię w mojej serii Planuj z Magdą. W tym odcinku opowiem Ci, jak do tej pory zarządzaliśmy rodzinnie świadczeniem pięćset plus, a jak będzie to wyglądało od września. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do oglądania tego odcinka. Na początku krótka notka historyczna. Świadczenie pięćset plus przyznawane jest od dwa tysiące szesnastego roku i od samego początku moja rodzina korzysta z tego świadczenia. A ponieważ już wtedy mieliśmy dwoje dzieci, jedno miało pięć lat, drugie miało roczek, więc to świadczenie po spełnieniu określonych wymogów, złożeniu okre-, potrzebnych wniosków zostało nam po prostu przyznane. I teraz opowiem Wam, jaki był nasz początek, jaki był nasz zamysł z płace-, z korzystania z tego świadczenia, ponieważ akurat rodzinnie my w tym czasie z naszymi finansami, z naszym budżetem byliśmy mocno poukładani, ponieważ już byliśmy na etapie spłacania niechcianych długów, już mieliśmy naprawdę wiele, wiele przerobionych sytuacji takich finansowych i ten budżet spinał się nam w wysokości zarobków, które mieliśmy, a nie mieliśmy ich dość, dość dużych, ale po prostu tak już potrafiliśmy po, po perturbacjach wcześniejszych, tak już potrafiliśmy zarządzać naszym budżetem, tak potrafiliśmy uk-, tak, no tak, zarządzać tym po prostu tym budżetem, że stwierdziliśmy z moim mężem, że to świadczenie pięćset plus przyznawane na nasze dzieci będziemy odkładać na dodatkowe subkonto. I że to będą pieniądze, które wykorzystamy na jakąś taką sytuację związaną z dziećmi, ale może która nas zaskoczy, albo może okaże się tak, taki moment w naszym życiu, że te pieniądze będą nam po prostu na dzieci bardziej potrzebne. Nie zakładaliśmy tutaj żadnych negatywnych scenariuszy, ale po prostu jeżeli już do tej pory potrafiliśmy sobie, wiecie, zarządzać tym naszym budżetem, takim jakim był, w sposób taki, że starczało nam na opłacenie przedszkola, na opłacenie żłobka, dawaliśmy sobie radę po prostu z tym, co mieliśmy do tej pory, to stwierdziliśmy, że ten dodatkowy zastrzyk gotówki nie będziemy go wykorzystać i wprowadzać na bieżące potrzeby tutaj do na bieżące wydatki, tylko odłożymy go na tak zwaną przyszłość. I tak też się stało. Odkładaliśmy te pieniądze po prostu na subkonto. Kwota na tym subkoncie z miesiąca na miesiąc rosła. Może była jedna czy dwie takie sytuacje, gdzie musieliśmy się posiłkować tymi pieniędzmi, ale to też na rzecz dzieci, czyli jakieś, jakieś bonusy dodatkowe, może, może na jakiś wyjazd, tak, sprawiający przyjemność naszym dzieciom. Ale to były takie stricte pieniądze przeznaczone na przyszłość dzieci. No i przyszedł czas, kiedy, kiedy tutaj postanowiliśmy emigrować, wyjechać za granicę i okazało się, że wszystkie środki, które, które mamy zgromadzone w Polsce, musimy przewalutować, żeby tam za granicą, byliśmy we Francji, zacząć nowe życie, żeby się po prostu minimalnie urządzić. Przeliczenie, bo tutaj właśnie chodzi o te przeliczenie, czyli to, co mieliśmy w złotówkach, było cztery razy, cztery i pół raza mniej warte tam, tak, bo przeliczenie na euro, więc tych środków było zdecydowanie mniej, więc wszystkie środki, które mieliśmy, wykorzystaliśmy na to, żeby po prostu tam całą rodziną się zadomowić, żeby wystartować. Dzieci od razu poszły do przedszkola i szkoły, więc musi, potrzebowaliśmy tych środków. Tak samo skorzystaliśmy z tych środków z tej puli, z tego subkonta pięćset plus. W taki sposób te subkonto zostało wyczyszczone do zera. E, oczywiście my je później odrobiliśmy w międzyczasie, zarabiając tam pieniądze, e, odkładając, e, oszczędzając, e, tak, budżetując z każdym dniem. Po dwóch latach pobytu za granicą e, i sytuacji też na świecie, e, tak zwanej pandemicznej, postanowiliśmy, że wracamy do kraju. E, sytuacja się zmieniła, e, wróciliśmy tutaj do Polski, e, trzeba było się zorganizować inaczej. Ja też przez jakąś chwilę nie miałam zatrudnienia, więc praktycznie wszystkie środki, które mieliśmy z obecnego zatrudnienia mojego męża, właśnie ze świadczeń typu pięćset plus, gospodarowaliśmy nimi na bieżąco, starając się ustalać nasze budżety, jakieś fundusze celowe w inny sposób, ale już te środki tutaj z tego pięćset plus wykorzystywaliśmy stricte na dzieci, czyli opłacaliśmy z tego szkołę, szkołę, na przykład obiady szkolne naszej córki, płaciliśmy za przedszkole, na bieżąco po prostu wykorzystywaliśmy te pięćset plus. Ponieważ no, sytuacja cały czas ewoluuje i na tą chwilę dzisiaj to też nasza sytuacja jest trochę inna. Sytuacja gospodarcza też jest inna, więc bardziej trzeba pilnować tej gotówki, tych pieniędzy, tych środków, które mamy, którymi zarządzamy. I my też tutaj na bieżąco w ramach naszego budżetu domowego analizujemy nasze wydatki i postanowiliśmy, że od września zaczynamy odkładać z powrotem pięćset plus na dodatkowe subkonto, te, które wcześniej, z którego wcześniej już korzystaliśmy w naszym banku, które mieliśmy założone, po to, żeby właśnie mocniej jeszcze pilnować tych środków, żeby te pieniądze po prostu zostawały na cele związane z naszymi dziećmi. Zanim opowiem Ci, jak to ja z moją rodziną budżetujemy pięćset plus, które mamy na dwójkę naszych dzieci, czyli łącznie tysiąc złotych, chciałabym tylko powiedzieć, że żebyście się mocno nie sugerowali albo też nie frustrowali, że Wy tych środków nie możecie przezna- wykorzystać w taki sposób, jak, jak ja tutaj przedstawiam i o jakim ja opowiadam. A ja zdaję sobie sprawę, i że są różne sytuacje rodzinne, e, są różne budżety, e, czasami może być tak, że tylko jeden rodzic wychowuje dzieci, dziecko, dzieci, e, czasami może być tak, że tylko jeden rodzic na przykład pracuje e, w danym gospodarstwie domowym i tych środków jest zdecydowanie mniej. Mamy też sytuację gospodarczą, jaką mamy. Dlatego też proszę, nie frustrujcie się tym, że ja tu mogę sobie pozwolić na zajęcia dodatkowe dla moich dzieci, a wy przeznaczacie to, te środki na bieżące życie. Po prostu ja zdaję sobie sprawę, bo też w takiej sytuacji byłam, kiedy ten budżet trzeba dostosowywać do swojej rodziny i trzeba mądrze zarządzać swoimi finansami, żeby przyszłość dla nas i dla naszej rodziny była po prostu lepsza. Od września planujemy trochę inaczej zarządzać budżetem z wykorzystania świadczenia pięćset plus. Po pierwsze, ustawimy sobie zlecenie stałe, czyli jeżeli środki wpłyną na nasze konto z programu rządowego, system z automatu przekieruje je na nasze subkonto o nazwie właśnie świadczenie pięćset plus, które mamy już od dawna, tak jak wspomnia-, wspomniałam wcześniej. I później będziemy te środki przeznaczać na bieżące wydatki związane z edukacją naszych dzieci, ale też odkładać na ich przyszłość. W takim razie na co będziemy przeznaczać środki właśnie z tego funduszu celowego, z tego subkonta? W pierwszej kolejności na pokrycie opłat związanych ze szkołą.
Nasza szkoła jest szkołą publiczną. Tak jak już wiecie z poprzedniego filmiku, mój, mój syn idzie do pierwszej klasy, więc wszystkiego rodzaju czesne, tak jak wcześniej płaciliśmy za przedszkole, teraz nam odchodzą takie opłaty. W szkole państwowej, w szkole publicznej opłat stałych jako takich nie ma, więc naszymi opłatami co miesiąc będzie opłata za stołówkę szkolną, czyli za wyżywienie dla dwójki naszych dzieci. Musimy opłacić ubezpieczenie na nowy rok, zapłacić komitet rodzicielski, zapłacić komitet klasowy, fundusz klasowy, który i tak jest wykorzystywany na potrzeby naszych dzieci, tak? Dzieci, które, które chodzą do klasy razem z, z, z moimi dziećmi. Więc to też są środki do, nasze środki do wykorzystania. W drugiej kolejności z tego funduszu, z tego, z tego świadczenia pięćset plus będziemy pokrywać zajęcia dodatkowe językowe. Postanowiliśmy, że nasze dzieci będą uczestniczyć w tym roku, na obydwoje będą uczestniczyć na zajęcia z angielskiego, które odbywają się w szkole językowej, która jest blisko naszej szkoły, współpracuje z naszą szkołą i z racji tego, żeby obniżyć trochę koszty, zapisaliśmy się już na te zajęcia w czerwcu, gdzie mieliśmy gwarancję tego, że od września, jeżeli ceny za udział w zajęciach wzrosną, my mamy gwarancję, że cena dla nas pozostanie taka sama jak w zeszłym semestrze. Co oczywiście gwarantuje nam zaoszczędzenie, nie wiem, dziesięć, dwudziestu, dwudziestu złotych co mie-, co miesiąc, ale uważam, że to jest dość dużo, więc warto śledzić takie oferty już w czerwcu, żeby właśnie zyskać lepszą cenę. Dlaczego zdecydowaliśmy się akurat na tą szkołę językową, mimo że cena za zajęcia, bo my będziemy płacić teraz za zajęcia około sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie za osobę. I jedni powiedzą, że to jest dość dużo, drudzy powiedzą, że to jest mało albo wystarczająco. Powiem, dlaczego my zdecydowaliśmy się skorzystać akurat z tej szkoły językowej, poza tym, że ma dobre opinie, jeżeli chodzi o nauczanie dzieci, później jakby zdawalność egzaminów, tak, pomoc w tej nauce tego języka angielskiego, ale dodatkowo tutaj miało duże znaczenie to, że to jest właśnie zajęcia organizowane są przy szkole z porozumieniem w, w ramach szkoły, że dzieci mogą korzystać zaraz po, po, po zajęciach szkolnych, mają tak dostosowany grafik do tego, jaki mają plan lekcji, więc odpada już jakby tutaj oszczędzamy dodatkowo nasz czas, naszą energię, bo nie musimy nigdzie dodatkowo dzieci wozić popołudniami. Dzieci w ramach właśnie czasami przed swoimi lekcjami albo zaraz po lekcjach mają ten, ten dodatkowy język gdzieś wkomponowany Tak, żeby i zaoszczędzić nasz czas jako rodziców i nasze środki, jeżeli chodzi o dostarczenie, czyli prze-, przejazd, tak, trzeba e, kupić bilet e, miejski, czy, e, czy na przykład samochodem zawieźć gdzieś dziecko. E, to my tutaj w ramach edukacji blisko szkoły e, mamy te zajęcia zagwarantowane, więc dzieciaki e, z-, od razu po lekcjach mogą na te zajęcia dodatkowe e, iść. I dla nas to jest naprawdę super korzystne, e, jeżeli chodzi o e, właśnie tą szkołę językową, dlatego postanowiliśmy, że ją wybierzemy. Dodatkowo też, oprócz zajęć z języka angielskiego czy zajęć językowych, nasze dzieci będą chodziły też na zajęcia sportowe. Dlaczego jako rodzina kładziemy bardzo mocny nacisk na to, żeby uprawiały sport? Właśnie dlatego, że wiecie, sytuacja jest jaka jest, nasze dzieciaki, wszystkie, nie tylko moje, coraz więcej czasu spędzają przed komputerem. Pandemia to już w ogóle pokazała, że, że dzieci do południa siedziały w szkole przed komputerem, po południu był zakaz wychodzenia, więc też nie wychodziły, nie uprawiały tego sportu. Ten sport po prostu jest im potrzebny. I teraz przedstawię Wam nasz patent i to, co nam się udało zrealizować w ramach tych zajęć sportowych, jak to do tej pory wyglądało. My mamy taki plan, że nasze dzieciaki we wrześniu wybierają sobie dyscyplinę, przez wakacje i we wrześniu wybierają sobie dyscyplinę, jaką chcą uprawiać przez kolejny rok. To nie musi być nic takiego, żeby za, za chwilę tutaj powstał e, e, nowy młody Lewandowski, czy Otylia Jędrzejczak, czy, czy jeszcze jakaś inna gwiazda. Po prostu chodzi o to, żeby te dzieciaki nasze usprawniać, e, żeby poznawały ludzi, żeby dbały o swoją kondycję fizyczną, e, żeby doświadczały na przykład gry zespołowej, co też, e, kiedy tutaj mój syn jest takim trochę większym indywidualistą, mu pomaga, że on musi grać, jakby współdziałać w zespole. No i teraz właśnie w jaki sposób my przygotowuje, przygotowywaliśmy się przez wakacje na przykład do tego, żeby od września nasze dzieciaki wybrały sobie zajęcia dodatkowe sportowe, jakie chcą uprawiać. I tak, okazało się, że nasz syn wymyślił, że chciałby grać w piłkę ręczną. Znaleźliśmy klub sportowy, który takie zajęcia oferuje dla jego przedziału wiekowego. I okazało się, co bardzo jest fajną sprawą i wiem, że inne kluby, inne dyscypliny też takie zajęcia oferują, bo wcześniej korzystaliśmy w poprzednich latach z takich zajęć w innej, w ramach innej dyscypliny, ale w ramach tutaj tej siatkówki, tej ręki, tej piłki ręcznej, nasz syn korzystał z zajęć dodatkowych za darmo przez wakacje na świeżym powietrzu. E, Trenerzy wykorzystywali to, co mieli, czyli dobrą pogodę, możliwość właśnie zajęć na świeżym powietrzu, na dworze, na orlikach, które są darmowe, e, czy na jakichś placach, e, boiskach, które są gdzieś tam osiedlowe czy szkolne, które e, można wykorzystać po prostu za darmo. Więc e, żeby zachęcić te dzieciaki, żeby e, zaprzyjaźnić e, te dziecko, dane dziecko z tym klubem sportowym, z tą dyscypliną sportową, oferowali zajęcia dodatkowe za darmo. I tak, z takich zajęć między innymi korzystał nasz syn. Ponieważ nasza córka wybrała sobie inną dyscyplinę sportową, która chciała, którą chciałaby przetestować przez wakacje, zobaczyć, czy, czy jej będzie z tym dobrze, czy nie, czy może jednak wybierze coś innego. E, zajęć darmowych, stricte darmowych nie udało się znaleźć, więc postanowiliśmy, że w ramach jakby zagospodarowania jej czasu wyślemy ją na półkolonie, które właśnie takie stricte dotyczące danej dyscypliny sportu były w naszym mieście. Przy okazji ona była zaopiekowana, miała ten czas zapewniony w ramach wakacji i testowała sobie dodatkową nową dyscyplinę sportową, z którą wcześniej nie miała do czynienia. Więc tutaj akurat oferta była płatna. I tak przez, przez wrzesień nasze dzieciaki mają za zadanie przetestować, e, sprawdzić, czy ta grupa, do której trafią właśnie w, jakim, w ramach jakiegoś klubu sportowego, może skorzystać z jednej e, czy z dwóch lekcji darmowych, bo na pewno we wrześniu e, takie kluby sportowe oferują takie, takie pierwsze lekcje pokazowe, e, więc myślę, że w tym, we wrześniu będziemy e, jeździć w różne miejsca i obserwować i brać udział w różnych dodatkowych, darmowych zajęciach, żeby nasze dzieciaki określiły, czy im to pasuje, czy nie, żebyśmy później od października zaczęli normalnie, regularnie za te zajęcia dodatkowe płacić. Mówię o sportowych zajęciach. Więc trzymajcie za nas kciuki, żeby się to udało i żeby wszyscy do, do, do czerwca w tych postanowieniach uprawiania konkretnej dyscypliny sportowej wytrzymali, bo z tym jest trochę trudno. Ja wiem, że przychodzi, przychodzi styczeń, luty, po, po feriach to już w ogóle nikomu się już nic nie chce, jest taki spadek formy i te dzieciaki mówią, że one już rezygnują na drugi semestr już nie chcą. No trochę od nas rodziców z, Zależy od tego, jak będziemy mocno tutaj z naszymi dziećmi współpracować i je motywować do tego, żeby jednak kontynuowały, a, a kto wie, może właśnie taki drugi Lewandowski, czy Otylia Jędrzejczak, czy, czy, e, czy jeszcze jakiś inny sportowiec e, młody nam się tutaj e, ujawni, tak, ze swoim sportowym talentem. Ja chciałam jeszcze tylko napomnieć, że warto też szukać innych zajęć, które niekoniecznie są płatne, tak jak tutaj u nas angielski, czy, czy zajęcia sportowe, które już wiemy, że są płatne. W zeszłym roku na przykład nasza córka chodziła na zajęcia plastyczne, które oferował ośrodek, tutaj lokalny ośrodek kultury. Fakt, zajęć, zapisy już na te zajęcia, bo to były zajęcia plastyczne, na które teraz też będzie kontynuowała e, korzystanie z tych zajęć, były jeszcze w zeszłym semestrze, ale jeżeli w tym roku przegapiłeś, już nie ma takiej możliwości, żeby zapisać się, zapisać swoje, swoje dziecko na takie zajęcia darmowe, dodatkowe, w ramach budżetu miasta, państwa, bo są takie, takie środki, może to są jakieś dodatkowe kwoty niewielkie się płaci na jakiś taki fundusz, tak jak fundusz klasowy jest w szkole, tak, tak, tam jest też jakiś taki komitet dodatkowy, które środki, które się płaci, ale to nie są kwoty duże i tego się, to, to, to się nie płaci co miesiąc. Może warto już dzisiaj rozglądać się, pytać, słuchać e, znajomych rodziców, którzy poinformują Cię, że takie możliwości w Twoim mieście też są. Chciałabym też e, na koniec roku szkolnego przyjść do Was tutaj e, i podzielić się z takim filmikiem, który będzie podsumowywał te, te dziesięć miesięcy szkolnych i podzielić się, jak udało mi się, czy nie udało mi się, ile musiałam dołożyć na przykład, albo czy w ogóle nie, nie dokładałam, a jeszcze jakaś kwota mi została z tego świadczenia, e, tych środków e, właśnie z świadczenia pięćset plus. Oczywiście ktoś może zarzucić mi, że ja mam tutaj pięćset plus i wydaję je na dzieci, bo mnie stać, bo mam więcej, mój budżet e, pozostały się spina i jest super i tak to jest fajnie. E, ja rozumiem, że są różne domy, są różne sytuacje i wręcz pochwalam, jeżeli ktoś na przykład powie, że zarządza mądrze swoim budżetem i te pięćset plus dodatkowe środki na przykład przeznaczy na kredyt hipoteczny, na spłatę raty kredytu hipotecznego, bo to też jest działanie na przyszłość jego dzieci. To też jest jakby wspomaganie przyszłości dzieci, ponieważ nie zadłużamy się jako rodzina. Więc jeżeli masz sytuację taką właśnie słabszą, jest słabszy czas, może mniej zarabiasz, może inflacja po prostu i to, co się dzieje w gospodarce, mocno drenuje twój, twój budżet, którym musisz zarządzać, i wspomożesz się właśnie w taki sposób, wykorzystując te pięćset plus nie tylko na dzieci, nie tylko na, na właśnie obiady w szkole, czy, czy, czy na jakieś zajęcia dodatkowe, ale i po prostu z nich rezygnujesz, bo cię nie stać, ale dzięki temu pięćset plus na przykład spłacasz ratę kredytu hipotecznego, żeby się właśnie dodatkowo nie zadłużać, żeby nie wpędzać swoją rodzinę w długi, to ja piję Ci brawo, e, mówię super. E, moja, nasza sytuacja ro-, rodzinna też nie zawsze była różowa, też nie zawsze była kolorowa, też był, tak jak powiedziałam na początku, moment, kiedy musieliśmy z tych środków po prostu skorzystać na inne cele, niekoniecznie e, stricte na, wiecie, przyjemności, atrakcje dla dzieci, typu nowe zabawki, nowe, nowe gadżety, e, telefony i co tylko sobie dzie-, dziecko zamarzy, czy odkładając stricte na jego przyszłość. Są takie sytuacje w życiu rodziny, że dzisiaj trzeba trochę przeoszczędzić, e, dzisiaj trzeba trochę w inny sposób, e, tymi pieniędzmi, em, no powiedziałabym, zagrać, żeby, e, to w przyszłości, e, nasze dzieci miały tą, e, tą lepszą przyszłość, tak? Tą, to, ten lepszy start, te lepsze możliwości. Oczywiście neguję, jeżeli ktoś, e, e, te pieniądze po prostu defrauduje na swoje potrzeby, a nie potrzeby swoich dzieci, e, ale tutaj o tym negatywnie bym nie ch-, nie chciała się wypowiadać. E, wierzę, że jeżeli nas oglądasz, e, oglądasz mnie tutaj w Planuj z Magdą, e, to myślisz świadomie o swoich finansach, e, o tym, jak mądrze nimi zarządzać, e, i przeznaczasz te środki z myślą o swoich dzieciach i o ich przyszłości. No dobrze, w takim razie, e, to jeżeli, e, spodobał Ci się ten filmik, ten kolejny, kolejny, kolejne wideo, które dla Ciebie przygotowałam, e, zostaw, e, dobre słowo w komentarzu, e, subik z dzwoneczkiem, wszystko to, co, co oferuje tutaj nam YouTube, żeby nas polubić, żebyśmy, e, mogli, e, gościć, e, ze swoimi, z naszymi poradami dotyczącymi finansa, finansów osobistych w Twoim domu. E, więc polajkuj, e, podziel się dobrym słowem. E, pozdrawiam Cię. Cześć.